Poszczególni kandydaci otrzymali: Łukasz Grzędzicki dwieście dwadzieścia jeden głosów.
Czëjã, że mu przede mną je wiôldżé wezwanié, ale téż wiém, że wspiérô mie dosc liczné karno i móm nôdzejã, że razã më w Zrzeszeniu te wszëtczé naje planë, nawetka ambitné planë, zrealizëjemë.
Przed Łukaszem Grzędzickim trzyletnia pełna pracy kadencja. Głos na niego oddało dwieście dwadzieścia jeden z trzystu czternastu delegatów. Pozostałych osiemdziesięciu dziewięciu głosowało za zgłoszoną w ostatniej chwili Teresą Hoppe.
Od czasu Izabeli Trojanowskiej nie było kobiety prezesem.
Przed wyborami na kontrkandydata typowano Kazimierza Klejnę. Ten wycofał się jednak z wyborów. Przeszkodą okazał się fakt, że Kazimierz Klejna jest senatorem.
Mógłbym być oczywiście prezesem Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego, ale problem jest głównie taki, że wówczas Zrzeszenie nie miałoby możliwości korzystania z dotacji budżetu państwa.
Niemniej senator Klejna chciał kandydować i nawet wyznaczał dla Zrzeszenia pewne zadania.
Zrzeszeniu brëkùje terô taczi dobri òrganizacji wewnątrz Zrzeszeniégò, taczégò, żebë wzmòcnic partiã, żebë wzmòcnic i dac taką wikszą wiarã i mòżlëwosc dzejaniô lëdzóm w partach.
Nieco inne, przynajmniej te główne cele, wyznaczał sobie nowy prezes.
To, co bësmë mùszelë załatwic òd razu, terô do tegò sã zabrac, to je przëszëkòwanié dobri Kaszëbów do spisënkù pòwszechnégò, zòrganizowanié jesz lepszi szkólnëch ùczącëch jãzëka kaszëbsczégò, bò tu mómë baro wiele do zrobieniô.
Łukasz Grzędzicki na stanowisku szefa Z K P zastąpił odchodzącego po dwóch kadencjach Artura Jabłońskiego.
Mie sã wëdôwô, że nôwikszim sukcesã taczim mòjim priwatnym je e, przekònanié Zrzeszeniô e, jednak do tegò, że w dzisiejszym świecie trzeba szukać partnerów do dzejaniô. Te lata pokazały, że jednak to partnerstwo z samorządem, z innymi organizacjami, takimi jak Zrzeszenie i podobnymi, jest bardzo, bardzo potrzebne.
Artur Jabłoński przekazał Łukaszowi Grzędzickiemu symbol władzy w Zrzeszeniu, czyli tradycyjną kaszubską tabakierę. My czekamy teraz na pierwsze decyzje nowego prezesa.